Ta książka mnie zafascynowała, zaczynając od dedykacji. Książkę dedykuję synowi, Ianowi Creech i młodzieży polskiej. I to jest prawda, że ta książka jest przeznaczona do edukacji dzieci, które nie całkiem mają dostęp do polskiej wiedzy o Polsce, do polskiej kultury, tradycji. I muszę powiedzieć, że przez 35 lat mojej pracy z Polonią spotkałam bardzo wiele takich matek, które stawały na głowie, żeby dziecko, które wychowuje na emigracji, żeby ono wzrastało dla Polski i dla polskości. I to jest zadanie niewykonalne. I wielu takim matkom to mówiłam, żeby od razu się nastawiły na to, że jeżeli z dzieckiem nie wrócą do kraju, dziecko będzie Amerykaninem, Francuzem, Niemcem, Włochem, tam gdzie się wychowa, tam będzie funkcjonowało jako tamtejszy. Spotkałam się też z takimi przypadkami, szczególnie w Wielkiej Brytanii, gdzie diaspora powojenna była bardzo liczna, że dzieci wychowywane w dwóch nurtach edukacyjnych cierpiały na psychiczne schorzenia. Dla nich to było coś niesłychanie trudnego do pogodzenia w sobie. Bo przecież dziecko emigracyjne się spotyka także bardzo często z odrzuceniem środowiska, szczególnie jak jest małe. Z Holandii mamy ostatnio bardzo tragiczny przykład. Dziecka, które odebrało sobie życie na skutek presji klasy. Ja muszę powiedzieć, że pochylam głowę nad wszystkimi tymi matkami, które, bo takie przypadki poznałam, zakładały szkołę, do której chodziły ich dzieci, żeby nauczyć ich polskiego, które zakazywały w ogóle rozmowy w języku miejscowym w domu. Znam taki przypadek, taką opowieść, że dzieci wbiegały po szkole do domu, mówiąc akurat po francusku, a matka kazała im wyjść, wrócić i zacząć rozmawiać po polsku.
I taką chyba metodę pani Miro pani zastosowała. Pani zrobiła podręcznik dla swojego syna. Ale ja muszę powiedzieć, że bardzo dużo z tego podręcznika skorzystałam. I zachęcam też Państwa, żeby się zapoznać z tą książką, która jest dla mnie no, pięknym dziełem właśnie matki, żeby jej syn, a może i inne dzieci, dowiedziały się o rzeczach, o których nie było w szkole, nie będzie w szkole i już nie zdąży niczego ich nauczyć. Żeby dziecko rzeczywiście było dwukulturowe,
Tak.
ale bez narzucania przemocą któregoś z tych myśli. Tylko sztuka, moim zdaniem, polega na pogodzeniu tych dwóch problemów w takim ustawieniu kontaktu z dzieckiem, żeby ono pogodziło się z tym, że jest trochę inne, ale to jest bogactwo, a nie defekt.
Patriotyzm ten domowy się przekłada na młodzież. A tu jest piękny przykład. A jak to się stało z tobą, że pięknie mówisz po polsku i jesteś w Polsce? A to jest śliczna młoda dziewczyna z Kanady.
Rodzice imigrantami 30 lat spędzili za granicą. Wyjechali w latach 80. Ja jestem tym nowszym pokoleniem. A w domu to właśnie, jak tutaj pani właśnie prezes mówiła, jak dzieci francuskie biegły do domu, to u mnie taka sama historia akurat była. Tylko że wtedy to ja byłam chyba tak druga, trzecia klasa była chyba pierwsza, jeszcze mała. No i wracałam ze szkoły do domu. Weszłam tak w podwórko, a tu już mama stoi w drzwiach. No i oczywiście dzieci jak widzą, że mama stoi w drzwiach, to już oho, ciekawe co teraz będzie. No ale nic się nie stało, po prostu na mnie tak popatrzyła i mówi: dziecko, jak tylko przekroczysz ten próg, mówisz, myślisz, jest wszystko po polsku, tylko po polsku. No i taka właśnie była sytuacja, że w domu mówiliśmy tylko po polsku, a jeśli chodziło tam właśnie o język angielski, to z czasem przyszedł, z czasem żeśmy się wszyscy razem nauczyli. A jeśli chodzi także o polską szkołę, to w jeden dzień w tygodniu, w sobotę. W sobotę uczęszczaliśmy. No i były tam różne zajęcia, były właśnie konkursy, była ortografia, były tam również historia, konkurs historii, polonistyki, także w ten jeden dzień, oczywiście w liceum tam w szkołach angielskich to się śmiali, że no co ty zwariowałaś, w ten jeden dzień, kiedy możesz tak sobie odpocząć, oprócz tam niedzieli, to ty chcesz iść jeszcze do szkoły. No ale chciałam iść do szkoły, zresztą w domu to zarazili mnie polską kulturą, zarazili mnie historią o Polsce.
Proszę Państwa, co jest fundamentem bibliotek? Są dwa fundamenty. Autorzy i wydawcy.
Autorka jest pani profesor, która, to już książka 10.
No,
No, tyle książek przybyło autorki do bibliotek dla czytelników, nie tylko tych, którzy kupią, ale tych, którzy będą wypożyczać tę książkę. Nie wiemy, przez wiele lat pewnie. A więc tak tworzą się biblioteki, przez autorów. Ale jest drugi fundament, to są wydawcy. Promujemy dziś książkę Galopem przez burzliwe wieki, żeby przypomnieć, tytuł Państwo już mają przed sobą, więc nie muszę tego mówić więcej. Ale są wydawcy. Mamy wydawcę, ale wydawcę lokalnego, który heroicznie walczy o to, żeby upamiętniać dorobek, historię, tradycję, literaturę lokalną. Witamy pana Krzysztofa Anuszkiewicza z Augustowa przyjechał. Dlaczego wyróżniam? Bo historia rodzinna pani profesor i pana wydawcy jest wspólna. Pojezierze Suwalskie-Augustowskie. Działacie w jednej fundacji, dlatego pozwoliłem sobie państwa dzisiaj połączyć. Teraz do wydawcy mówię. Upamiętnianie miejsc życia przodków. Zakłamana historia. Książki o pierwszym pułku Ułanów Krechowieckich. Przecież myśmy byli w Augustowie wychowywani pod cenzurą. Myśmy pojęcia nie mieli, jaką mieliśmy historię. Wydawca po to jest, żeby dzisiaj nas edukował. To są lekcje patriotyzmu, to jest wychowanie, to jest świadomość, prawdziwa świadomość historyczna. Taką rzecz robią właśnie lokalni wydawcy, jak pan Krzysztof Anuszkiewicz.
I cała książka jest o historii. Ale kluczem jest, jak mamy metodycznie podchodzić do historii. Na to pytanie odpowiedział Jan Paweł II w Gnieźnie. Powiedział tak. Idziemy do przeszłości. Czyli przeglądamy przeszłość, tak jak w tej książce. Ale nie idziemy ku przeszłości. Patrząc w przeszłość, idziemy do przyszłości. A zatem jak mamy połączyć świętego Stanisława biskupa męczennika z Non Possumus prymasem tysiąclecia i książką pani profesor? Odpowiedź jest na tej pocztówce. Proszę ją rozdać i kto będzie chciał, może nawet więcej sobie wziąć. Natomiast jakby odnosząc się do tematu, który nas wszystkich zaraz będzie rajcował, mianowicie habemus papam, no bo tak się szczęśliwie składa, że jestem jedynym duchownym na tej sali i jak to się ma właśnie do tego, co my tu mówimy? Ma się bardzo konkretnie. Otóż w ogólności, i chciałbym, żeby to było dobrze zrozumiane i zapamiętane, dlatego nagrywam to sam dla siebie także. W ogólności prymas tysiąclecia, kiedy powiedział non possumus, to non possumus, czyli sprzeciw idący po linii świętego biskupa Stanisława, to był sprzeciw przeciwko władzy, która chciała obsadzać urzędy biskupie i proboszczowskie przez Decyzję komunistów. Premier miał mianować biskupów, a proboszczów wojewoda. I już dekret o obsadzaniu stanowisk kościelnych został wdrożony. I kiedy prymas powiedział non possumus, trafił do więzienia, nie wiadomo na jak długo, a trwało to 3 lata. W tym samym czasie arcybiskup Baraniak był torturowany. I teraz jak to się ma do dnia dzisiejszego wbrew pozorom? No ma się bardzo konkretnie, ponieważ dokładnie to, za co siedział prymas tysiąclecia, nazwijmy to, wykonali Chińczycy na kościele. Czyli non possumus, które obronił prymas, nie obroniono właśnie w Chinach, bo Chińczycy właśnie wykonują teraz to, co próbował temu zapobiec kardynał i zapobiegł. Potem Benedykt XVI napisał list do katolików w Chinach, pod żadnym pozorem nie cofać się, ale niestety już się cofnięto i dlatego ma się to tak do konklawe, że nasza praca polegała na tym, żeby nie został wybrany papież, który będzie podlegał pod komunistyczną partię Chin. I mam nadzieję, że to się dokonało. Za chwilę będę to komentował.
Wątpię.
Więc proszę nie wątpić, mamy swoje sposoby. I teraz podsumowując to, pani profesor, myślę, że tak, ta książka, no to jest jakiś dorobek, jakieś podsumowanie, jakieś résumé, résumé po francusku. I teraz proszę mnie zapytać, co dalej?
Co dalej? Co dalej?
Co dalej?
Więc tak się składa, że mamy maj, to jest miesiąc składania matur. I miesiąc maryjny. Więc jeśli chodzi o matury, no to myślę, że możemy to jako egzamin pani dojrzałości zaliczyć. Przez aklamację. Pani już dojrzała. Pani już dojrzała wreszcie do działań, nazwijmy to precyzyjnych, skoncentrowanych, w hermeneutyce ciągłości tego, co robiła do tej pory, ale jakby to powiedzieć, z precyzją i wpływem na świat godnym pani osiągnięć. To, co do tej pory, to była szkoła średnia. Przechodzimy poziom wyżej. Proszę zapytać mnie, co to jest.
Co to jest?
Otóż pani profesor, z całą odpowiedzialnością mówię i będę to powtarzał, że pani ma misję, którą podejrzewam, że będziemy chcieli wesprzeć. Ma misję dokończenia pojednania polsko-niemieckiego. Tego pojednania, które rozpoczął prymas tysiąclecia, zostało wrogo przejęte.
I pani starania o KL Warschau, o pojednanie polsko-niemieckie przez objawienie prawdy o KL Warschau i reparacje za KL Warschau, to jest to, czym proszę się od tej pory zajmować.
Tak. Czyli do nowego kanclerza podobno.
Tak jest! Tak jest. Ja myślę, że odpowiedzią na to, co pani profesor ma dalej robić, no to jest bardzo proste. Wdrożyć Fratelli Tutti numer 241-246. Skrócę orędzie Fratelli Tutti. Nie ma pojednania bez naprawienia szkód. A zatem pani profesor, idąc po linii papieskiej, korzystając, że dzisiaj mamy habemus papam, na mocy hermeneutyki ciągłości, panią proszę, aby skoncentrowała się na pojednaniu polsko-niemieckim przez wydobycie odszkodowań za KL Warschau. Tyle mam do powiedzenia.
My z panią profesor poznaliśmy się na Placu Zamkowym, kiedy wracaliśmy razem z mszy u Matki Bożej Łaskawej.
Zamkowy. Ze mszy w katedrze, tak?
Czy w katedrze, czy u Matki Bożej Łaskawej, mi się wydaje.
No może Matki Bożej Łaskawej, tak.
I po prostu tak zaczęliśmy.
I pojęcia nie mieliśmy, kto jest kto.
Nie mieliśmy, było ciemno, to była chyba taka jesień, zaczęliśmy rozmawiać i nam się zaczęło dobrze rozmawiać, tak?
Tak.
I chyba tak staliśmy
To była chyba najlepsza konwersacja w ogóle.
Ale to było w ciemno, państwo się nie znali
ciemno.
Nie, w ogóle się nie znaliśmy.
wcześniej. Rozumiem.
Nie znaliśmy się i naprawdę to była bardzo, bardzo ciekawa rozmowa. No jak to mówią, była chemia. Była chemia.
Była chemia.
No i fizyka mogła być.
I tak, <laughs> i od tego czasu znam się z panią.
Była chyba tak wielka chemia, że ja chyba zaprosiłam na kawę.
Tak było, tak było. Wszystko. Ja nie śmiałem, ale... <laughs> I drodzy Państwo, i od tego czasu...
Najlepszy minister od Polonii.
Panie Miro, pan nie wie, kiedy w kawę zainwestować.
O właśnie, znowu inwestycja w kawę, tak, ale... Szanowni Państwo, i bardzo też dziękuję Pani Prezes Agnieszce Boguckiej za wydobycie tego wątku bycia polonijną mamą, czy polonijną patriotką poza granicami kraju.
Niedługo się zobaczymy. Ja to obiecuję. Będzie dobrze.
Przypomniały mi się słowa świętej Urszuli Ledóchowskiej, wielkiej polskiej patriotki, która powiedziała, że przyszłość naszego narodu nie należy do polityków, ale należy do polskich matek. Jak matki wychowają swoje dzieci, taka będzie Polska.
O, to cudowne.
I zawsze rozmawiając ze środowiskami patriotycznymi poza granicami kraju, jakby jesteśmy przekonani, że można być dobrym patriotą żyjąc poza granicami kraju, ale trzeba realizować przynajmniej trzy rzeczy. Każdy Polak ma poza granicami kraju, mówię to specjalnie tu, bo jesteśmy w Domu Polonii, ma trzy takie zadania. Po pierwsze, stać na straży dobrego imienia Polski, być ambasadorem Polski Mieć świadomość, że na podstawie kontaktu z nami inni wyrabiają sobie opinię o Polsce. Pani profesor jest desygnatem tej postawy. I walka o dobre imię Polski, walka o wykorzystanie swojej pozycji, możliwości kontaktów, żeby o Polsce nie tylko reagować, jak się mówi źle, ale jeszcze ofensywnie oczywiście też promować. To jest pierwsza rzecz, która się wiąże też z życiem pani profesor.
Dzięki panu ministrowi zrobiliśmy ten film.
Tak jest.
To jest właśnie
Druga rzecz to budowa polskiego lobbingu za granicą. Myślę, że coś, o czym wszyscy marzymy, to jest to, żeby Polacy za granicą stanowili siłę, z którą się będą liczyć. W Stanach Zjednoczonych mieszka 10 milionów Polaków, jest to około 3% wyborców amerykańskich i naszym ideałem byłoby to, gdyby oba obozy, republikański, demokratyczny, w swoich sztabach w czasie wyborów, czy kongresu, czy prezydenckich, robiły jakieś narady, burze mózgów, jak przekonać Polaków do siebie, bo oni są bardzo wymagającym elektoratem. Co możemy zrobić dla Polski, żeby oni na nas zagłosowali jako amerykańscy wyborcy. To jest ideał, do którego dążymy, ale bardzo dziękuję pani profesor, że pani profesor tak myśli i że pani profesor ten styl myślenia promuje wśród Polonii. Tak? Nie ma co narzekać, tylko trzeba się zebrać i tak jak inne mniejszości, oczywiście wiemy jakie, kubańskie i inne, tak nazwijmy to, w Stanach Zjednoczonych, potrafią stworzyć skuteczne lobby. To nie ma się co na nich obrażać, tylko musimy stworzyć swoje lobby. Jeżeli Polacy będą mówić tak, część z nas, tak jak tutaj w kraju, część ma system wartości konserwatywny, część nawet bardziej liberalny, ale proszę bardzo, niech przy tej sinusoidzie demokratycznej w Stanach Zjednoczonych, gdzie rządzą czasem republikanie, czasem demokraci, czyli lewica amerykańska, niech się starają jedni i drudzy o obecność wojsk amerykańskich, o obronę Polski i tak dalej. To jest coś bardzo ważnego.
no w tej chwili chyba mamy nadzwyczajną pozycję, bo absolutnie nadzwyczajną.
Teraz mamy nadzwyczajną pozycję. Tak jest. Prezydent Trump ma świadomość, że został prezydentem także głosami Polaków. Dobrze, że tak jest, gorzej jakby w ogóle, prawda, nie liczył się z wyborcami. Nie ma ideału, zgadzam się tutaj. No i trzecia rzecz, last but not least, ale to jest właśnie to kluczowe zachowanie, o której pani prezes Bogucka też mówiła, podkreślając życiorys pani profesor, no to jest wychowanie kolejnych pokoleń po polsku. Swoich dzieci, wnuków. Jak to robimy? Zasady są w
Jestem starym belfrem, wychowałam setki młodzieży.
zasadzie trzy. Tak jest. Dokładnie tak. To, o czym tutaj nasza młoda dama mówiła, bezwzględna rozmowa w języku polskim w domu. Ale nie tylko swoimi dziećmi, ale swoimi wnukami również. To jest rola też dziadka.
No to już jest bardzo trudne.
Bezwzględnie. Bezwzględnie.